Barwniaki szmaragdowe. Właśnie samica, lobe. Piękne ryby. Zajęły sobie kokosa. Przed nim zrobiły drobną przebudowę. Coś tam rozkopały, widzę. Bo świeży piach wykopany widzę. Pewnie będą kombinować, żeby założyć sobie w tym kokosie rodzinkę. Mam nadzieję, że nie zrobią za dużego młyna, bo to z grozą wieje. Kalomba, jak widać, nadal ładnie rośnie. No, czekajmy na samca, powinien się pokazać za chwilę. Tu krąży w pobliżu. O, samczyk wyszedł. Trochę zaburzyły równowagę w moim akwarium, bo widzę, że akary tłuką się o brakujące kokosy. Takie małe, niepozorne. No proszę. Swoje potrafią wymusić. Jak widać, pływają póki co w towarzyskim. Ciekawe, czy uda im się odchować młode.